W takim razie od prawie najdroższej rzeczy w naszym całym ekwipunku, czyli kałaszka. Jednakże kałacha naprawdę niesamowitego, jakim jest Empress w stanie Field Tested. To cudo wyhaczymy za nieco ponad sto dwadzieścia złotych na Steamie, a kunszt i wykonanie tego, uwierzcie mi, przerasta wszelkie oczekiwania. Empress dodatkowo jest o tyle genialnym skinem, że nieważne w jakim stanie go weźmiemy, zadrapań właściwie nie zobaczymy, a jedyne co będzie się zmieniać, jedyną rzeczą jaką właściwie przyuważymy, będzie to ciemniejszy lub jaśniejszy kolor takowego. Sam takowego kałacha posiadam przez naprawdę długi czas i z czystym sercem mogę polecić go każdemu. Co do M cztery natomiast mamy tutaj dosyć oczywistego klasyka, jednakże klasyka dalej trzymającego swój fason, czyli skina Emperor. Skin ten nie dość, że naprawdę dobrze wykonany, to dodatkowo w wysokich stanach skin ten jakoś strasznie obdrapany nie będzie. Zamienię dla wersji z tłumikiem nieco drożej wybrać możemy skina Control Panel. Jest to troszkę bardziej skomplikowana skórka w tematyce takiej industrialnej, jednakże o tyle ciekawej i dobrze zrobiony, że na sto procent ona nas zachwyci. A W P jest kolejna i tutaj mamy skina New Noir. Skin w stanie Field Tested i chyba jeden z lepiej prezentujących się skinów za tą cenę. Za trochę więcej, co prawda, były skórki takie jak chociażby Wildfire czy Containment Breach, jednak były one w stanie Battle Scarred, więc były dosyć mocno zadrapane. No i z tego też powodu wykluczyłem je z wyboru. Do skauta mamy cóż, moją ukochaną skórkę Abyss. Myślałem, czy nie wziąć może czegoś innego, jednakże piękno tego skina urzekło mnie ponownie i myślę, że dalej będzie ono mnie urzekać, więc musicie się przygotować również na tą skórkę w innych odcinkach. Kolejny skin należy do U S P i w tym wypadku jest to skin The Traitor. Cudny, czerwony skin, który mimo iż w stanie Battle Scarred zadrapań za dużych mieć nie powinien, a dodatkowo jak na takiego skina kosztuje nie najgorzej. Do P dwa tysiące zamienię polecić mogę oczywiście Fire Elementala, czy to w stanie Field Tested, czy to w stanie Minimal Wear. Wybór jest nasz, jakością aż tak bardzo te skórki się nie różnią, a cenowo to zawsze około dziesięć złotych różnicy. Glock. Oczywistym jest tutaj wybór Glocka Grindera. Istnieje wiele patternów, które pozwolą nam na znalezienie skina, który wyglądać będzie zwyczajnie obłędnie, a mówiąc przez to mam na myśli, że ten pokryty będzie kolorem czarnym z kolorowymi cząsteczkami. Takim patternem może być chociażby osiemset jedenaście, sam takowego posiadam i cóż mogę powiedzieć, lepiej nie trafimy, a jeżeli się postarać, to dostaniemy go również za cenę rynkową. Kolejny pistolet to P dwieście pięćdziesiąt, do którego wybrałem skina Muertos w stanie Minimal Wear. Stan taki, a nie inny, ponieważ chcę mieć tutaj pewność, że pozbędziemy się większości rys i myślę, że tak też wyszło. Uważam również, że jest to skin jak najbardziej warty naszej uwagi. Idąc dalej jest Tec dziewięć Fuel Injector, który trochę droższy niż poprzedni materiale Tec, jednak dalej pozwala zmieścić się w naszym budżecie, a i wygląda równie dobrze. Kolejny z pięć siedem z moim faworytem w postaci Foul Playa, skina delikatnego oraz niebieskiego. Natomiast do C Z-ki mamy już mocnego i wyrazistego skina Syndicate. Co prawda tylko w stanie Field Tested, jednak nadal większości rys powinniśmy się pozbyć. Do Digielka z kolei wybrałem skina Kumiho Dragon. Skin, który od dłuższego czasu pokazuje tendencję wzrostową, także jeżeli chcieć go wyrwać za około czterdzieści pięć złotych, teraz jest na to szansa. Natomiast za mini, jeżeli wolimy grać z rewolwerem, to skin Lama Cannon powinien nas zadowolić. Jest to naprawdę dobrze zrobiony skin z naprawdę fajną teksturą, która spełni oczekiwania niejednego. A ostatni z pistoletów, jakim są beretki, posiadają skina Dueling Dragons za nieco ponad złotówkę.
A tekstura podobna co do Kumiho Dragona. Wracając na chwilę jeszcze do broni Rifle. Do S G pięć pięć trzy mamy skórkę Pulse, która w stanie Minimal Wear kosztuje około piętnaście złotych. Jednakże myślę, że te piętnaście złotych przeznaczone na tą skórkę sprawi, że będziemy mieli naprawdę bardzo ładne, fioletowo-różowe S G pięć pięć trzy. Po stronie C T z kolei mamy za to lodowatego skina Arctic Wolf. Ten biało-niebieski jednak jest to jeden z lepszych, tańszych augów według mnie. Gal jest w podobnych, zimnych kolorach i posiada skórkę Stone Cold. Ten dodatkowo posiada bardzo ciekawą teksturę, która według mnie sprawia, że skin wygląda, jakby tak mienił się w słońcu. Natomiast po drugiej stronie barykady do Famasa mamy skórkę Z X Spectron, ciemnego z jaskrawymi paskami na sobie. I teraz wchodzimy w strefę P M ów i tą otwiera nam król tychże broni, czyli P dziewięćdziesiąt. Tutaj podobnie króluje skin w kolorze niebieskim i w tym wypadku jest to moduł. Stary skin do P dziewięćdziesiąt jednak można powiedzieć, że dalej jary. Do Maka dziesięć mamy z kolei imprezowego skina Discotheque. Jest to dodatkowo jeden z moich ulubionych skinów z racji na ten efekt R G B, który posiada, oraz efekt, który czyni go naprawdę wyjątkowym skinem. Dalej jest M P dziewięć ze skinem Food Chain, potworkowy oraz turbokolorowy skin w stanie Field Tested kosztuje około jedenaście złotych. Idąc dalej mamy Umpa z wiecznie młodym skinem Primal Saber, kolejnie natomiast jest M P siedem Bloodsport, a jeżeli ktoś woli grać z M P pięć, to zamienie możemy wybrać skina Kid Bash. No i ostatni z P M ów, czyli Bizon z kosmicznym skinem Space Cat. Fioletowy, cudny i naprawdę dobrze wykonany skin. No i na sam koniec, moi drodzy, sekcja broni ciężkich, gdzie znajdziemy chociażby Maga siedem Justice, nowe Koi, X M A Seasons, Obrzyna Apocalypto, Negeva Ultralight, M dwieście czterdzieści dziewięć Spectre, Skara dwadzieścia Bloodsport oraz G trzy S G jeden High Seas. I w ten sposób, słuchajcie, prezentuje się dzisiejszy ekwipunek za tą kwotę sześćset złotych. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tym ekwipunku oraz jaką kwotę mam zrobić następnym razem. Teraz jedynie mogę was ładnie poprosić o zostawienie lajka pod tym filmem, bo bardzo to pomaga, a was nic nie kosztuje. Także dziękuję za uwagę. Byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!
If you act like a douche, of course you will lose. If you're acting like a douche, of course you will.